Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj będę dawał swoje typy na finały konferencji w tegorocznych playoffs. Jak dobrze wiemy, mamy finał konferencji zachodniej Dallas Mavericks kontra Minnesota Timberwolves i finał konferencji wschodniej Boston Celtics kontra Indiana Pacers. Myślę, że finały, które nie wiem, czy ktokolwiek przewidział, czy ktokolwiek przewidział, powiem tak, jeden zespół myślę, który myślę, że większość osób przewidziało, że będzie finał konferencji, to Boston. Indiana myślę, że dużo osób nie przewidziało. Myślę, że Dallas, e, choć nie wiem w sumie, Dallas osoby mogły niektóre przewidzieć. Minnesota ciężko, bo jednak jakby myślę, że dużo osób jednak stawiało na Denver przed playoffs, że będą w finale konferencji, więc że pokonaliby tam czy Timberwolves, czy Suns. Ale na pewno będzie ciekawie. Będzie na pewno ciekawie, myślę, że oba finały konferencji będą ciekawe. Tym bardziej zachód, tym bardziej zachód. No bo jednak na wschodzie jest jakaś tam szansa nawet, no jakby jest jakaś szansa, myślę, że na wschodzie nawet na sweepa. Na zachodzie myślę, że nie ma szans na sweepa z jednej czy tam z drugiej strony. A na wschodzie jakaś szansa na cztery zero Celtics na pewno jest, ale, ale wątpię, że tak będzie ostatecznie. Jeśli chodzi o moje typy na półfinał konferencji, no to tak, zaczynamy od O K C Thunder Dallas Mavericks. Tam wytypowałem, że Mavericks wygrają w siedem meczów, więc jestem dość zadowolony z tego, bo właśnie nawet nie wiem, czy nie miałem dylemat Mavs in six czy Mavs in seven, więc jestem dość z tego zadowolony. Kolejna, e, kolejne tutaj, e, kolejne starcie to było Minnesota Timberwolves kontra Denver Nuggets. Tam typowałem Nuggets in six, pamiętam, więc tutaj Minnesota wygrała w siedem, więc nie jestem jakoś zły szczerze, bo jakby na przykład byłbym, że jakby już nie wiem, Minnesota wygrała in six, e, może nie zły, bo jakby nie, że jestem zły, tylko y, może jeśli chodzi o typowanie, może powiedzieć, nie jestem niezadowolony, jakby czuję, że nie wytypowałem jakoś okropnie, bo jednak Nuggets in six, a Minnesota in seven, nie wydaje mi się, nie wydaje mi się, że to jest jakaś ogromna pomyłka, można powiedzieć. Jest to pomyłka, bo typowałem Denver, ale wydaje mi się, że nie jest jakaś ogromna pomyłka. Ogromna pomyłka byłaby, gdybym na przykład, nie wiem, dał według mnie Denver in, Denver in four, Denver in five, a Denver in six myślę, że właśnie jakby, nie, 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 nie czuję się, że jakoś mega się pomyliłem. Tak samo Boston Cavs. Dawałem tam sweepa Celtics. cztery jeden, więc tylko jeden mecz różnicy, nie jest to jakaś ogromna różnica. Pacers, Knicks, e, podobnie jakby jak z Denver, e, Timberwolves. Typowałem Knicks in six, czyli nie jakaś ogromna, ogromna jakaś, może powiedzieć, pomyłka, jakby właśnie czułem, że Pacers się postawią, nie ukrywam, że nie spodziewałem się, że aż tak. Chociażby na moją obronę, nie chcę brać to jako wymówkę, jednak O G Anunoby doznał kontuzji w tej serii. Jalen Brunson, e, znaczy w sumie powiem tak, Brunsona kontuzja myślę, że aż tak nie przesądziła, choć może, choć tak jakby kontuzja Brunsona by jedynie mogła dać Knicks in seven, na pewno nie Knicks in six. E, Bra- nie Brunson, tylko Hart też miał tam urazy, więc troszeczkę z tymi urazami były problemy, ale to nic, to nic. Jeśli chodzi o finał właśnie konferencji, jak będzie to wyglądało?
A w sumie najpierw jeszcze właśnie ogólnie o tych e, seriach. O K C Thunder, Dallas Mavericks, e, właśnie dawałem Dallas ostatecznie, że wygrałem, bo O K C Thunder to jest zespół, który właśnie czułem, że pomimo tego first seeda, to jednak dalej jest troszeczkę za mało doświadczony, e, gdzie właśnie porównaniu do backcourtu Luka Kyrie. Kyrie były mistrzem N B A, Luka, który e, no, Luka jest po prostu świetny, Shai też jest oczywiście świetny, ale jednak jakby cały zespół Oklahoma jest bardzo był niedoświadczony, jeśli chodzi o playoffs. Nie mieli zbytnio dużych doświadczeń właśnie, jeśli chodzi o playoffs, dlatego właśnie tak nie czułem się z nimi zbytnio pewnie. Ale jeśli chodzi właśnie o przebieg tej serii, dobrze się ta seria zaczęła dla Oklahomy, bo Oklahoma wygrała pierwszy mecz i to dość e, stanowczo wygrała. Pokazała, można powiedzieć, dała taki statement, że, że naprawdę mogą tą serię wygrać i że to zrobią. Ale w drugim meczu już, który był w Oklahomie, Dallas odpowiedziało. W drugim meczu już Dallas odpowiedziało i dali radę wygrać. Tam e, zagrał dość solidnie Luka, ale kluczową postacią był tam P J Washington. Kluczową postacią ogólnie w całej tej serii był P J Washington. Bez P J Washingtona, bez e, Derricka Jonesa juniora, bez Derricka Lively'ego Mavs by nie wygrali. Luka i Kyrie byli dobrzy, ale ta trójka, można powiedzieć, nawet jeszcze Gafforda może po części tam wciągnąć, po prostu byli mega istotni, byli mega istotni w tym spotkaniu. Był taki mecz, tylko nie pamiętam, to był też właśnie ten mecz, to był też właśnie mecz ten drugi w Oklahomie, w którym to Tim Hardaway zagrał dobrze, zdobył siedemnaście punktów w dziewiętnaście minut, więc też to wyglądało dobrze bardzo. Potem Dallas przyjeżdżał siebie i jak się myślę można było spodziewać, wygrali. Wygrali u siebie, więc było dwa jeden. Potem Dallas mnie e, rozczarowało bardzo, bo porażka następna, czyli ta porażka sto dziewięćdziesiąt sześć była tylko i wyłącznie na własne, można powiedzieć, z własnej winy. Dlatego, że właśnie tam była, była ta skuteczność fatalna z rzutów osobistych dwanaście na dwadzieścia trzy. dwanaście na dwadzieścia trzy, a przegrali tylko czterema punktami. Wystarczyło trafić pięć rzutów osobistych więcej i by to wygrali, więc na własne życzenie sobie to przegrali. Więc tak naprawdę, szczerze, O K C wyglądało tak fenomenalnie, że wygrało tylko w tym pierwszym meczu, a potem każdy już mecz, no to właśnie już było ciężko. No a potem ostatecznie Denver, Denver, Dallas dało radę wygrać w Oklahomie i ustawili się na to, żeby potem mieć już szansę wyeliminowania Oklahomy i wygrania tej serii u siebie i to właśnie zrobili. Jednym punktem, gdzie to Shai robił co mógł, ale niestety sfaulował P J Washingtona trzy sekundy do końca meczu, jak rzucał za trzy punkty, więc miał trzy rzuty osobiste, dwa trafił. Ostatni chyba specjalnie nie trafił, mam wrażenie, że właśnie można powiedzieć, yy, no nie, mam wrażenie, że to było specjalnie. Że potem była właśnie, można powiedzieć, walka o tą zbiórkę, żeby mieli jak najmniej czasu, żeby oddać ten rzut. Dallas awansowało, więc gratulacje dla nich, są w finale konferencji. Nie czekali jakoś długo, bo dwa lata temu byli z Warriors w finale konferencji, ale ten duet Kyrie Luka, jestem bardzo ciekawy, co zrobią w finale konferencji. A Oklahoma, niesamowity zespół, niesamowicie młody zespół, to jest kluczowe, to jest kluczowe, to jest młody bardzo zespół, który ma jeszcze, nie że już są teraz świetni, bo byli first seedem, to jeszcze mają wiele, wiele, wiele picków first roundowych, więc to jest zespół, który nie ma co się martwić, za rok tutaj wrócą i za rok czuję, że będą w finale konferencji, co najmniej, tak mi się przynajmniej wydaje.
E, A jeśli chodzi o tutaj kolejną serię, to kolejna seria, do której przejdziemy, to Timberwolves Nuggets. Tak jak mówiłem, seria, która na pewno bym powiedział, że była bardzo dziwna. Zaczyna się to w ogóle od dwóch zwycięstw Minnesota, gdzie to pierwszy mecz był dość równy, drugi mecz bez Rudiego Goberta zniszczyli dwudziestoma sześcioma punktami Nuggets. U siebie Denver przegrał taką różnicą. Więc to było niesamowite. Wtedy już naprawdę miałem realne obawy, że Denver <laughs> nawet może dostać sweepa, skoro dwa następne mecze będzie w Mine- będą w Minnesocie. Ale Denver odpowiedział najlepiej, jak mogli. Pokonali bez problemu w Game trzy Minnesota, Game cztery troszeczkę z problemami, ale też pokonali Minnesotę. I potem mamy Game pięć, powrót do Denver. W końcu Denver u siebie wygrywa, co było jedynym też tak w ogóle wygraną. To jest najbardziej niesamowite, że Denver tylko jeden mecz w tej całej serii wygrał u siebie. W tej całej siedmiomeczowej serii. To jest coś niesamowite. Potem wracamy do Minnesoty. Potencjalny elimination game, potencjalnie odpadnięcie Minnesoty. Co robi Minnesota? Zagrała niesamowicie, naprawdę. Niebywale zagrali. Niebywale zagrali. Absolutnie przejechali się po, po Denver. czterdzieści pięć punktów różnicy. To była absolutna destrukcja. Nikt tak Denver, mam wrażenie, w tych, no tak, w tych playoffs na pewno, w żadnym meczu i poprzednio, by, kto ostatnio tak zniszczył Denver? <laughs> Naprawdę, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, kiedy ktoś ostatnio. To jest prawdopodobnie najgorszy Denver Nuggets mecz, mecz naj, najgorszy właśnie, jaki widziałem w ich wykonaniu, naprawdę. Oglądałem już ich troszkę meczów i naprawdę nie widziałem chyba gorszego spotkania w ich wykonaniu. Potem Game siedem. No i właśnie, co się wydarzy w tym Game siedem? Z jednej strony Denver, którzy powinni za-, zareagować po tym, jak zostają ośmieszeni. Z drugiej Minnesota, która jest rozpędzona. Co się wydarzy? Ja myślałem, że Denver ostatecznie wygra. Na to się zapowiadało, bo po pierwszej połowie prowadzi piętnastoma punktami, ale ostatecznie okropna druga połowa wykonania Denver, świetna druga połowa wykonania Minnesoty. Na pewno trzeba pochwalić w tej serii Jadena McDanielsa i jego głównie bym pochwalił. Bo Towns, Edwards, Gobert to są zawodnicy, od których się dużo wymaga. McDaniels, od niego się głównie defensywnie wymaga, ale naprawdę był fenomenalny. W Game six i w Game siedem dwa razy zdobył po ponad dwadzieścia punktów. Dwa dwudziesto plus punktowe występy z rzędu w tak ważnych meczach, w najważniejszych meczach w jego karierze. Po prostu Jaden McDaniels jest świetny, jest niesamowity i należy mu się wszystkie pieniądze, jakie ma z tego potężnego kontraktu, który podpisał. A więc Dallas Mavericks, Minnesota w finale konferencji. Teraz przechodzimy na wschód i na wschodzie zacznijmy od tej serii Celtics Cavs. Od początku patrzę na tą serię, że jakby, no tak, Cleveland wygrał dopiero po Game siedem z Orlando, więc bądźmy szczerzy, De- Celtics muszą się po nich przejechać i myślałem naprawdę, że to będzie sweep. Pierwszy mecz wygrali bez problemu sto dwadzieścia, sto dwadzieścia dziewięćdziesiąt osiem, tak, sto dwadzieścia dziewięćdziesiąt pięć, więc absolutnie się po nich przejechali. Drugi mecz w Bostonie i Cavs odpowiedzieli. No i wtedy już sobie pomyślałem, jak w Bostonie tak odpowiedzieli, może i będą mieli jakąś szansę. Dalej jakby byłem pewien, że Boston wygra tę serię, ale może jednak sobie myślałem, może jednak to nie będzie taka łatwa seria. Potem następny mecz Boston odpowiedział, potem Game cztery, w którym to nie było Donovana Mitchella, więc byli Cavs spisywani na straty, ale postawili się, choć przegrali sto dziewięć sto dwa.
Też tak w ogóle właśnie Tatum odpowiedział, bo Tatum ogólnie w tych playoffs nie grał na takiego zawodnika, jak nie grał, jak powinien grać, tak bym to nazwał. Jednak od Tatuma się wymaga, żeby był liderem, żeby to on często, można powiedzieć, przeciągał zespół, żeby wygrywał. Ale no w, tej, w tych playoffs najbardziej Jaylen Brown i Derrick White tutaj, e, można powiedzieć, imponowali, jeśli chodzi o Celtics. A dopiero w tych ostatnich dwóch meczach, Game cztery i pięć, tam Tatum odpalił i zdobył po trzydzieści punktów e, w obu meczach, więc tam się dobrze pokazał. No właśnie w Game pięć nie było Allena, nie było Leverta, nie było Donovana Mitchella. To było wiadomo, co się wydarzy i wydarzyło się to, co się musiało wydarzyć, czyli Celtics zamknęli tą serię. Co dalej dla... A w ogóle jeszcze wrócąc do Denver. Co dalej dla Denver? No właśnie, jestem ciekawy, co dalej dla Denver. Muszą się, można powiedzieć, e, wzmocnić. Oczywiście wiadomo, że nie ma co tam jakichś dużych robić zmian. Jokic, Murray, Gordon, Jamal, Michael Porter, e, Kentavious Caldwell-Pope. Myślę, że ta cała starting five zostanie dalej i wydaje mi się, że powinna ta cała starting five dalej zostać. Ale troszeczkę trzeba, mam wrażenie, pozmieniać, jeśli chodzi o ławkę. Na pewno trzeba w miarę te zmiany w ław- z ławki jakby sprowadzić, bo mam wrażenie, że ta ławka nie dawała im tyle, co dawała przed rok temu. Na ław- z ławki wchodził Bruce Brown, który był naprawdę dużą opcją. Bruce Brown potrafił zdobyć na przykład potem piętnaście punktów jakieś na mecz i był to, może powiedzieć, taką ważną osobą. A teraz, no, kto im z ławki w miarę fundał te punkty? Na przykład czasami Reggie Jackson, czasami Justin Holiday, Christian Braun, ale muszą mieć kogoś lepszego z ławki. Muszą mieć kogoś lepszego z, bra- z ławki na pewno. Takiego scorera według mnie. Muszą mieć lepszego z ławki. To jest coś, co powinni zdobyć na następny sezon, bym powiedział, bo obronę mają dobrą. Peyton Watson na przykład, bardzo dobry młody obrońca. Christian Braun, dobry zawodnik. Dobrych mają obrońców przez ławki. Na pewno. I mają solidnych scorerów, ale potrzebują jakiegoś dobrego scorera, który na przykład był Bruce Brown. I go oczywiście potem stracili. Ale, ale nie spisuję na pewno na straty. Ten zespół za rok wróci, ten zespół dalej za rok będzie jednym z lepszych drużyn i zakładam, że będą top trzy, top cztery seedem i powalczą znowu o mistrzostwo N B A za rok, więc się o nich nie martwię. A teraz właśnie tak, Cavs, nie wiem, z Cavs się dużo mówi, że potencjalnie Cleveland będzie musiał wybra- wybrać między Garlandem a Donovanem Mitchellem, z drugiej strony się zaprzecza temu. Po prostu jest ta niewiadoma prawda. No na pewno Cavs potrzebują coś zrobić, bo jednak nie mogą być zadowoleni z tego, że są w półfinale konferencji. Na pewno muszą mieć aspiracje mistrzowskie. Potencjalnie Jarrett Allen może będzie wymieniony. Powiem tak, Evan Mobley, jeśli zostanie Evan Mobley, Darius Garland, Donovan Mitchell, to jest naprawdę dobre Big Three. Myślę, że właśnie muszą za Allena ściągnąć kogoś innego. Myślę, że to jest na przykład potencjalna opcja. I też ławkę mogliby potencjalnie obudować troszeczkę lepiej. No a Boston oczywiście właśnie w finale konferencji, gdzie zmierzą się z Indianą. Indiana kontra Knicks. Seria, która właśnie od początku mnie ciekawiła, bo wiedziałem, że to może być dość wyrównana seria i była. Pierwszy mecz Knicks wygrywałem nieznacznie czterema punktami z Indianą.
Potem Knicks ponownie wygrywają nieznacznie sto trzydzieści sto dwadzieścia jeden. No i było dwa zero dla Nowego Jorku. Czułem, że właśnie Indiana się postawił siebie, bo w Gainbridge Fieldhouse są do teraz, po tej serii, niepokonani. To jest na pewno bardzo istotne. Są niepokonani w Gainbridge Fieldhouse, więc, yy, więc właśnie wiedziałem, że się muszą postawić i się postawili. sto jedenaście sto sześć w trzecim meczu i potem ta demolka, ta absolutna demolka, pierwsza demolka w tej całej serii. sto dwadzieścia jeden osiemdziesiąt dziewięć i pokonali w tym Game cztery i wyrównali serię. Indiana wyrównała serię. Powrót do Madison Square Garden i destrukcja w wykonaniu Knicks, więc ta seria była naprawdę taka dość ciekawa. Potem Game sześć Indiana walczył siebie o to, żeby przetrwać i przetrwali. sto szesnaście sto trzy. Choć ten mecz mam wrażenie, że jakby wynikiem nie wygląda na dominację ogromną, a była to tam dość duża dominacja Indiany. I Game siedem. Game siedem, który nie spodziewałem się w ogóle, że się tak potoczy. Indiana Pacers rzucała na, na chorej skuteczności. Najlepsza skuteczność zespołu w meczu playoff w historii N B A, więc niesamowita skuteczność. Knicks byli zniszczeni no, naprawdę od pierwszej kwarty. W trzeciej kwarcie, na początku trzeciej kwarty, na początku drugiej połowy był moment, w którym Knicks mogli wrócić, ale O G Anunoby kontuzja, Jalen Brunson kontuzja. Oczywiście Josh Hart cały czas grał też, e, z urazem, więc po prostu kontuzje im mocno przeszkodziły z tym, a Indiana ich docisła i ich zniszczyli sto trzydzieści sto dziewięć. Co jeśli chodzi o Nowy Jork? Czuję, że Nowy Jork, i widziałem takie raporty, będą próbować zgarnąć jakąś gwiazdę, mają dużo pików do oddania, mają niektórych zawodników, których mogą potencjalnie załączyć w wymianie, więc mogą zrobić wymianę i czuję, że pójdą po trzecią gwiazdę. Donovan Mitchell jest potencjalną opcją. Dużo się widziałem, że mówi o Mikalu Bridges, co jest możliwą opcją. Co jest bardzo możliwą opcją, więc jestem ciekawy. Myślę, że właśnie Knicks zrobią jakąś dużą, można powiedzieć, no dużą wymianę, żeby zdobyć jakiegoś właśnie gracza dobrego. Potencjalnie, no nie wiem, jakby według mnie Julius Randle nie powinien być untouchable zawodnikiem. Według mnie Brunson wiadome, że zostanie. Wydaje mi się, że zostanie DiVincenzo, Josh Hart, O G Anunoby, Mitchell Robinson też bym powiedział, że nie byłby według mnie untouchable, więc ogólnie Knicks mogliby potencjalnie, nie wiem, Randle, kilka pików i naprawdę mogliby zgarnąć jakąś dużą gwiazdę według mnie. Tak mogliby to potencjalnie zrobić. Mają naprawdę dobry zespół. Deuce, Deuce McBride właśnie z ławki to jest też naprawdę bardzo ciekawa postać. Mają naprawdę dobry zespół, tylko właśnie myślę, że oni pójdą po jakąś gwiazdę i potencjalnie może to będzie właśnie, e, ta, może powiedzieć, odpowiedź na to, co trzeba zrobić, żeby być w finale N B A i potencjalnie wygrać mistrzostwo N B A. Bo za rok czuję, że Knicks będą ponownie jednym z lepszych zespołów wschodu, a Indiana jest właśnie w finale konferencji. I teraz pora typować finał konferencji. A więc, e, pierwsze przejdę do tej konferencji, która jestem dość przekonany, może nie przekonany, ale jestem dość pewny, co się tam wydarzy. Boston wygra. Boston wygra finał konferencji, tak jest mój typ. Z jednej strony wiem dobrze, że w ostatnich latach Boston był wiele razy w finale konferencji i wiele razy ten finał konferencji przegrywali, ale większość razy mieli cięższych rywali niż Indiana, bym powiedział, tak jakby nic nie mówiąc Indianie. Myślę, że seria się potoczy w taki sposób, że Boston wygra dwa pierwsze mecze u siebie, choć Porzingis właśnie nie będzie prawdopodobnie w pierwszych dwóch meczach, to jest dość istotne, potencjalnie później wróci, ale czuję, że Boston wygra pierwsze dwa mecze, Czuję, że potem Indiana wygra dwa mecze kolejne i że będzie dwa do dwóch. Potem będzie powrót do Bostonu i Boston wygra trzy do dwóch i potem czuję, że Boston wygra Game six w Indianie i że Indiana w końcu nie, nie wygra u siebie i że Celtics in six. Tak jest mój typ. Celtics wygrają sześć meczów, Indiana na pewno pokazała się świetnie, pokonali Milwaukee, może bez Giannisa i z chorym Lillardem, ale pokonali, chorym może nie, a bardziej kontuzjowanym, tak to lepiej brzmi, dobrze, poprawniej brzmi, ale pokonali Milwaukee, pokonali Knicks, może tam z urazami, ale pokonali. Celtics też tam z Porzingisem troszkę e, z urazem, ale jednak postawią się. Wydaje mi się, że Indiana na pewno się postawi i mam nadzieję, że się postawią, mam nadzieję, że to będzie jak najbardziej równa seria. A więc mój typ to Celtics in six. Celtics in six też właśnie jakbym miał dokładnie przewidzieć, to wydaje mi się, że będzie dwa pierwsze mecze w T D Garden Boston wygrał się, potem Indiana wygra dwa mecze następne u siebie, potem Boston wygrał się w T D Garden i potem Boston zamknie serię w Gainbridge Fieldhouse. Taki jest mój typ. Kolejna seria, no i też właśnie seria, której jestem bardziej, tak by można powiedzieć, nie wiem, co się tam wydarzy. Typowałem dwa razy przeciwko Minnesocie. Teraz tego nie zrobię. Teraz tego nie zrobię. Typuję, że Minnesota wygra ten finał konferencji. I typuję, że to będzie in seven. I wydaje mi się, że no nie wiem. To będzie seria, w której drużyna... Powiem tak, wydaje mi się, że będzie i można powiedzieć jedna taka, można powiedzieć, zmiana, jeśli chodzi o... Nie będzie tak, że każdy będzie wygrał u siebie w Game siedem. Wydaje mi się, że zacznie się od tego, że Minnesota wygra u siebie, potem jednak Dallas im odpowie i będzie jeden jeden. Dallas wygra na dwa jeden i potem drugi mecz w Dallas Minnesota wygra, więc będzie dwa do dwóch. Minnesota wygra u siebie, będzie trzy do dwóch. Dallas wygrał u siebie, będzie trzy do trzech i Minnesota wygrał u siebie Game siedem. Taki jest mój typ. Taki jest mój typ, że Minnesota in siedem i Minnesota będzie w finale konferencji. E, w finale N B A oczywiście. I że finał N B A to będzie Boston Celtics Minnesota Timberwolves. Tak wyglądają moje typy. Zrobię, mówiłem w My Career odcinku, że zrobię, e, może powiedzieć takie moje power rankingi. Kogo najbardziej lubię, kogo najbardziej znaczy może chcę, żeby wygrał i kogo najbardziej myślę, że wygra. Jeśli mam powiedzieć mój power ranking, kto najprawdopodobniej wygra, no to jednak ciężko mi, pomimo tego, że w ostatnich latach Boston często się, no można powiedzieć, no nie popisał, <laughs> można powiedzieć, jakby po angielsku choke, można powiedzieć, to jest taki dobre stwierdzenie tego, co robił Boston. Często byli w tych finałach konferencji, czy w finałach N B A nawet i się po prostu mylili. To jednak wydaje mi się, że oni są na pierwszym miejscu, na drugim Minnesota, na, dru- na trzecim Dallas, na czwartym Indiana. A power ranking tego, kogo najbardziej chcę, żeby wygrał, to jest taki, myślę. Dallas Mavericks. Dla mnie najbardziej chcę z tej czwórki, żeby Dallas wygrało, potem Minnesota, potem Indiana, potem Boston. Tak jest mój power ranking, e, jak to się będzie wyglądało. A więc myślę, że to tyle. Wszystko chyba powiedziałem, więc jeszcze raz powtórzę finalnie. Minnesota Timberwolves in seven, Boston Celtics in six. Takie są moje ostateczne typy. Oczywiście standardowo, jak chcecie, to możecie wytypować w komentarzach, jak to według Was będzie wyglądało. No i myślę, że to tyle. Dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!